Mamo, tato.
Oraz nowi mamo i tato.
Mówi się, że gdy się rodzimy, jesteśmy jak biała kartka, czyści i nieskalani piętnem otaczającego nas świata.
Podobnie jak pusty kawałek papieru pojawiliśmy się w waszym życiu, jako malutkie i nieukształtowane istoty.
Tak jak atrament szybko wnika w papier, tak my chłonęliśmy słowa, które zostały skierowane w naszą stronę. Drodzy mamo i tato, najcenniejszym darem, jaki od was otrzymałam, to wsparcie w każdej sytuacji w moim życiu. Byliście przy mnie nawet wtedy, kiedy dzieliły nas setki kilometrów, a ja mimo tego czułam waszą obecność. Dzięki wam nauczyłam się, że nie ma rzeczy niemożliwych, a każde marzenie można spełnić, jeśli tylko bardzo się tego pragnie. Wasza cierpliwość i wsparcie pomagały mi w życiu osiągnąć to, co sobie założyłam i rozwijać swoje pasje.
Mamo, chciałbym Ci podziękować za to, że jesteś perfekcyjną panią domu i że rodzina była i jest zawsze na pierwszym miejscu, przez co zawsze też dla mnie będzie. Tato, dziękuję Ci za to, że mam prawą i lewą rękę, a nie dwie lewe, że potrafię bardzo dużo zrobić, naprawić, a nie tylko zepsuć. Za Twoje zatroskane oczy, mamo, za każdym razem, kiedy się o mnie martwiłaś. Za ten jabłecznik i sernik, który mi nigdy nie wyrośnie tak jak Tobie. I Tobie, tato, za Twój żart, uśmiech, poczucie humoru i ten dryg do tańca, który odziedziczyłem od najmłodszych lat.
Dziękuję za wasze wychowanie, dzięki któremu ja i mój brat kierujemy się nauczonymi przez was wartościami. Szanujemy się i możemy na siebie liczyć. Całe życie ciężko pracowaliście i poświęcaliście się, żeby niczego nam nie zabrakło. Mamo, tak bardzo chciałabym znać twój sekret. Kobiety, która o wszystkim pamięta, wszystko rozumie, która zna rozwiązanie każdego problemu i posiada w sobie tyle energii do działania. Stworzyłaś dla nas dom, do którego zawsze chętnie wracam.
Mam nadzieję, że i ty jesteś ze mnie dumna.
Dziękuję za wszystkie wspomnienia pachnące sianem, czereśniami, skoszoną trawą, niedzielnym rosołem. Dziękuję Wam za to, że choć nie zawsze mieliście dla mnie czas, wychowaliście mnie na człowieka, dla którego nie obce są słowa proszę, dziękuję, przepraszam. Dziękuję Wam za Waszą ciężką pracę i wsparcie finansowe. Dziękuję za starsze rodzeństwo, które dzielnie brało czynny udział w moim wychowaniu. Dziękuję za to, że choć nie zawsze zgadzaliście się z moimi decyzjami, w głębi duszy byłem przekonany, że wierzycie we mnie i wiedzieliście, że osiągnę zamierzony cel. Dziękuję za wasze 45 lat razem. Pokazujecie nam, że miłością i kompromisem można dokonać rzeczy niemożliwych.
Drogi tato, nie ma słów, żebym mogła wyrazić swoją wdzięczność za wszystko, co dla mnie zrobiłeś i wciąż robisz. Zawsze wspierasz mnie we wszystkim, co robię i motywujesz do działania. Twoje żarty i poczucie humoru zawsze sprawiają, że czuję się lepiej. Często wspominam to, kiedy mama bezradnie mówi: Rysiek, ja już nie wiem, kiedy ty żartujesz, a kiedy mówisz poważnie. Chcę, żebyś wiedział, że mimo tego, że od dziś już jestem mężatką, to zawsze będę twoją małą córeczką. Jesteś najlepszym tatą, jakiego każda dziewczyna mogłaby sobie wymarzyć. To dzięki wam stałam się kobietą, która jest gotowa założyć własną rodzinę i stworzyć szczęśliwy dom. Zaczynamy nowy rozdział naszego życia i chcielibyśmy, żebyście zawsze byli w nim obecni.
Kochani rodzice, dziękujemy Wam za zaangażowanie i pomoc w organizacji tego wyjątkowego dla nas dnia.
Mamy nadzieję, że wszystko wyszło pięknie, a przede wszystkim, że wy jesteście dumni i szczęśliwi. Dziękujemy naszym świadkom, przyjaciołom i rodzinie za pomoc w przygotowaniu tego ważnego dnia.
Na samym końcu chcielibyśmy podziękować Wam, drodzy goście, za to, że nie stanowiło dla Was problemu przybycie dziesiątki lub setki kilometrów, aby być dzisiaj z nami tutaj tak licznie.